Chciałbym, żeby w radzyńskim pałacu znajdował się jakiś taki hotel, najlepiej trzygwiazdkowy, cztero, a nawet pięć, jeśli może być, w którym znajdowałaby się jakaś restauracja, w której byłyby wystawy oraz gdyby, gdzie byłyby, yy, gdzie odbywałyby się takie jakieś wieczorne dancingi, jakieś spotkania, imprezy, nie wiem. Mogłyby tu się też odbywać jakieś koncerty albo mógłby powstać też drugi stopień szkoły muzycznej.
Gdy pałac zostanie odnowiony, na pewno powinna pozostać w nim szkoła muzyczna. Dobrym pomysłem byłaby jakaś sala koncertowa. Na pewno przydałaby się jakaś kawiarnia, może bardziej restauracja, w której można dobrze zjeść. Fajnym pomysłem byłaby galeria, cykliczne wystawy, co miesiąc, co dwa. No myślę, że przydałaby się również z prawdziwego zdarzenia sala konferencyjna, by mogli z niej właśnie korzystać nie tylko radzynianie.
Do pałacu powinna wejść taka koncepcja, która połączy wysiłki mieszkańców, a nie będzie dzieliła, i do momentu, kiedy taka koncepcja się nie pojawi, te wysiłki nie mają większych sensu, nie, większego sensu. Świat właśnie zarabia na dobrych pomysłach i w dużej części musimy też myśleć po prostu w kategoriach biznesowych, żeby zacząć po prostu zarabiać pieniądze naszym, na naszym potencjale, na, na, na skarbach, które właśnie zostawili nasi, nasi przodkowie. I do momentu, kiedy, kiedy do te, tego nie zrozumiemy, nasz pałac będzie stał i stał i stał. Mamy w rękach perłę i dzięki tej perle powinniśmy zarabiać pieniądze, rozwijać miasto i stać się bogatym miastem, a nie czekać na dotacje, które po prostu nie nauczą nas zarabiać na naszym bogactwie.
No, pałac w Radzyniu mamy przepiękny, dobrze by było, żeby był zagospodarowany i myślę, że wszyscy radzynianie by się cieszyli, jakby się pojawiła na przykład jakaś y, o fajnym klimacie restauracja z kawiarnią, gdzie moglibyśmy wszyscy gdzieś się zebrać, pójść, porozmawiać. Byłoby fajnie, chociaż to na pewno będzie jakiś tam kłopot, żeby w to zainwestować.
Restauracje, coś z kulturą, żeby młodzież się miała gdzieś bawić, prawda? Dyskoteki, żeby nie musieli jeździć gdzieś indziej, koło nas na miejscu. Do tego, żeby była kawka, jakieś napoje. No i polecałabym.
Chciałbym, żeby w naszym pałacu była wielka sala dla dzieci. Kulki zjeżdżalnie.